O Boże, co się dzieje? Ale jak dzieci nie śpią, no bo wcale nie słyszę, nie obudziły mnie. Och, a ja im tyle razy mówię, żeby wstawały o 6. Przynajmniej Julia. Innym to jeszcze mogą sobie wstać. Co się stało? Och, nic, wydaje mi się, że tutaj każdy śpi. No. Oblicz jeszcze mnie. Tak, z wielką chęcią. <laughs> Jak słodko Ami śpi. No to idę. Idę do Charlie. Sama. No i Julii. Dzieciakom to tam daruję, ale... Kochanie? Mama. Czy to jest mama? Muszę iść do... Sorki. Kochanie? Przecież widzę, że śpisz. Co? Uczysz się? O, mama, przepraszam, że się uczę, ale mamy jutro test. O, tak, no to ucz się, ale szybko, no bo masz do szkoły. Do szkoły. A, dzisiaj szkoła, tak, już idę, idę. Nie teraz. Wiem, ale ja po prostu wolę być gotowa. A no dobrze, to ja idę do dzieci. Zadziałało. Czekajcie, a czy naprawdę... Co o tym teście? My naprawdę jutro mamy test. No to wezmę lepiej tą książkę do szkoły, to się pouczę na przerwie. O świecie. Tak, dobre. O nie, śniadanie. Mamo, zrób mi śniadanie. Dobra, już idę szybko. Biorę się w to.
Nie potrzebuję teraz. Nie, nie, dziękuję, nie chcę na razie. No dobrze jesteś. Dzieci. O, kochanie. Mama? O nie, przepraszam. <laughs> Wszystko dobrze. Źle się czuję. Kochanie? A Marko, kochanie, dobrze się czujesz? Mamo, bardzo się źle czuję. O, kochanie, Max, sam. Szykuj się do przedszkola. Tak, mamo. Czy wszystko dobrze? Mój brzuszek. Kochanie, czy potrzebujesz czego? Źle się czuję po prostu. Och, tak, tak, dobrze. No dobrze. O, żebyś nie była chora. Naleję ci trochę tutaj pianki. Tak, teraz trzeba umyć to. Dobrze, skończyłam. Kochanie, teraz możesz się ubrać. Tak, mamo. Ja ci spakuję plecak. Kiedy mamy nocowanie? Nie wiem, ale chyba macie w piątek. Czyli 1, 2, 3, 1, 2. 2 dni. Tak, kochanie, 2 dni. Albo 3. Nie, 2. Tak, dobrze, dobrze. Jak mnie to wkurza, widzowie. O, nareszcie, chociaż dobrze. No dobrze, to możesz się ubrać. Jestem ubrany. A, dobrze, no to chodź teraz. Idź z Julią do szkoły. Mamo, kiedy mi zrobić jedzenie? A, tak, jedzenie. Zaraz. Czekaj. Mama, mam kwiatek. A, tak, tak. Ja się tylko wezmę tutaj. Idźcie już na dół. O, kochanie, współczuję ci. Chodź się przesuniesz i nałożymy ci maseczkę specjalną. Dzisiaj będziesz miała wspaniały dzień. Nawet jak jesteś chora.
Hmm? Tak, tutaj twoja maska, którą ci pozwalam tylko na jakieś święta. Wow, ale ładna. No i nawet smoczka możesz mieć. Chodź. Mamo, a czemu ona ma tak dobrze? No bo ona jest chora. Aha, dobrze. Musimy z nią iść do lekarza. Charlie do lekarza? Tak. No dobrze, Charlie, możesz iść sobie usiąść tam. Tak, mamo. Poglądałabym coś. Tutaj to. No dobra, chodźcie. Ty chyba umiesz sam sam iść do szkoły? Tak, umiem sam sam. No dobra, usiądź tu sobie. O, zapomniałam wyjąć stołki. No dobra, ty możesz tam czekać. I ja ci dam. Co chcesz? Nie wiem. No dobra, dam ci coś. Coś mi musisz dać. Dam ci kukurydzę. Przygrzejesz sobie. No dobra. Masz jajko. To ci wystarczy. Jeszcze może jagody. No dobrze, mamo. To ja już idę, mamo. Dobrze. Ale jestem zmęczona. Ciekawa jestem, co tak w ogóle robi Charlie. Charlie, co robisz? Oglądam, mamo. Chodź, zrobię ci śniadanie. Tak, dobrze. Wyłączam. Gdzie tu się włącza? A tutaj tylko czekaj, no i patrz teraz. No dobrze. Napiłabym się wody. Tak, już ci zaraz dam.
Masz tutaj soczku. Otworzę. Dobry. No, odłóż teraz. No dobra. To teraz ci coś zrobię do jedzenia. Mhm. A mi zrobisz? Jeszcze nie wiem, a co byś chciała? Może to? Dobry wybór. Co one tam robią? Dziewczyny, przyszedłem. O, super, będziesz jadł obiad? Obiad? Śniadanie. Wiesz co? Ja sobie zjem kanapkę. Ach, coś zjedz coś normalnego. Kanapka jest normalna. Codziennie jesz kanapki. No i co z tego? Zabraniasz mi? Nie, nie zabraniam ci, po prostu ci mówię, że za dużo jesz kanapek. Oj, przestań, przesadzasz. To masz. To sobie zrób. To powiedziałaś, czy mi zrobisz? Och, mam komuś coś zrobić. Dobra. Chcę tosta. To sobie toster. No, toster jest na strychu. No to idź, tata. Och. Ten tost będzie zimny, jak tam wrócę. Och, ten tata tostera na strychu będzie szukał. Na strychu tostera pewnie taki, pewnie jakiś popsuty. Pewnie tak, kochanie. No to co? Chcesz jajka? Nie, chcę hot doga. O, tak, kochanie, tak, już ci robię. Pieczywko. A tutaj dla kogo? Dla kogo coś zapomnieliśmy zrobić? Amciu, amciu? Niam, niam. Zrobimy. A dobrze, amciu, amciu zrobimy dla kogoś. No dobrze. Tata ten toster pewnie już ma.
A co ci się stało? Tam był karaluch. Karalucha się boisz. Karaluchy. Ja prawie tam umarłem. Tak, na pewno. O matko. Żyjesz? Tak, żyję. Mam tosta. To sobie bierz. A, dobra. Tego szczura musimy tutaj zabić chyba, co? No, zostaw szczura. Wiecie co, na więcej takiej sytuacji lepiej wezmę więcej tostów. Z czym jest tego tosta? Nie wiem. No dobra, tym. Nie wiem, co bym chcę powiedziała. Z papką? Mm-mm. To z czym? Nie wiem, czym mam. Pytam cię właśnie. Nie wiem z czym. Boże. Ja nie mogę nawet tutaj wziąć sztućców dla Emi. Trzeba na tak jakby trybie kreatywnym. No dobrze. Tutaj papka dla ciebie. Z czym chcesz tosta zjeść? Nie wiem. Wiesz co? Przygrzej go najpierw. No nie, wiedziałam, że coś się stanie. Masz, kochanie. Chlebcie zjesz. Mogę z jajkiem? Możesz. Hot dog dla ciebie. Dziękuję, mama. Teraz nic się nie stanie.
Teraz dla ciebie, kochanie, tościk, tak? Ja mam hot doga, mamo. A tak, no tak. Przesunę ci tam coś? Nie, nie trzeba. No, napijesz się czegoś mała. Proszę, kochanie. No, siadaj. Dzięki. Tutaj na deser masz. No dobrze. Kochanie, możesz sobie bagietkę zjeść. No tak, dobra. No dobrze. Robiłem te śniadanie bardzo długo. A ty jak szybko zjadłeś? Szybciej niż tata. A, by była głodna. No dobrze, teraz ty pozmywaj. O, ja? Tak? A kogo kolej? Na pewno nie moja. No dobra. No to ja idę nakarmić Emę. Ej! Co? Jak pozmywasz, dam ci 10 złotych. No ale mama powiedziała, żebyś ty pozmywał. No ale ty pozmywaj, bo będzie kara. Tak, tak, już pozmywam. No dobra, ja idę. Ale cały czas ona tam jest. Idealnie. Jestem chora. Nie chcę. Aciu! Nie mam ochoty więcej zmywać. Tak w ogóle to już pozmywałam.
Kochanie, a co ty tam robisz? Sprzątałam. Co ty sprzątałaś? <coughs> Zmywałam naczynia. Co ci się stało? Zatrułaś się? Nie. Po prostu źle się czuję. O, biedactwo. Pójdziemy do lekarza. Mam nadzieję. Kiedy? Nie wiem. Najpierw zobaczymy, jakie są opinie o lekarzu. Tak. Usiądź tu. No, zobacz. Idealny. 4 gwiazdki. Wspaniale. O, ale ty się cały czas źle czujesz. Zrobimy... Możesz zjeść loda. Loda? Tak, z wielką chęcią. No to idź, ja się przygotuję. Mhm. Lody. Mam loda? Dobrze, kochanie, chodź. Tata, masz. Oj, chyba już się domyśliła. No chodź. No, chodź, kochana. Idziemy. Do lekarza. Tak, do lekarza. Nasz samochód to jest ten żółty. Czy ten różowy? Nie, ten żółty. Taksówka, tak dokładnie. No dobrze, jesteśmy. Dzień dobry, ja chciałam tutaj córkę zapisać do lekarza, tak jakby na wizytę. Nazwisko. Nazwisko. A niech moja... A niech moja kochana córeczka odpowie. Jakie, ale co? Jakie nasze jest nazwisko? No powiedz bez smoka w buzi. Ej, to jest chyba...
I nie pamiętam. A naprawdę nie pamiętasz? No dobrze, mówcie, bo nie będę miał czasu. Miałeś powiedzieć. Przepraszam, mamo, ale nie znam. Nie ciężko. No dobrze, znaczy to jest nownicy. Nownicy, nownicy. Tak, widzę. Pokój 18, proszę. Tak, tak. Wszystko jest dobrze. No dobrze. Pokój 18? Tak, mamo. Tu jest pokój 18? Nie wiem, o, pieniążki, po co mi te pieniądze? A, to coś nie wiem w ogóle, co ja tu robiłam. A, dobra, nieważne, teraz wszystko odłożę tam. A, nie ma doktora. A chcecie ze mną zrobić doktora? Nie, żartuję. A, przepraszam, już jestem. O, nownicy, tak, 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 jesteśmy. Bardzo was miło znowu widzieć. No kto to? Lekarz Julii. O! O, a ciebie nie widziałam, mała pięknoto. Jak się nazywasz? Nazywam się Charlie. A tu z tobą przyszła mama? Mhm. Dobrze się czujesz? Tak. No dobrze, no to dobrze. Usiądź sobie na fotelu. Mamo, czy weźmiesz od niej lizaka? Loda, przepraszam. Tak, na chwilkę. Dobrze, mamo. Potrzymaj moją maskę. I smocka. No dobrze, zacznijmy. Zobaczmy ci uszko. A w czym przyszło? W nocy zwymiotowała. O, bardzo ciekawe. No dobrze, to zobaczmy drugie uszko. Zaraz zapiszemy. Dobrze. No dobrze, czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Chyba mnie brzuszek bolał. Brzuch cię bolał? Tak, jak sprzątałam. Kiedy sprzątałaś? Czy Czy jak ona była chora, to wykorzystaliście ją do czegoś? Nie, no cóż. Nie, nie. Jakbym to miała powiedzieć, no to mąż po prostu powiedział, że dostanie tam z 10 zł, jak posprząta. O! No dobra. No dobrze, zacznijmy tutaj badać. Co to pójdzie? A migdałków już nie ma dużych. A tam ma cały czas. No wiem, wiem. Tutaj chyba nie potrzebuję. Czy mogę zobaczyć brzuszek? Tak, tak. Mhm. Dobrze jest. Mhm. Teraz trochę ściśniemy to kółko. Boli? Nie, nie bardzo. Powiedz, jak coś będzie ci się działo. Ile się czuję? Co? Coś się stało? Czuję się, jakbym musiała zwymiotować. O, dam ci tabletkę. To jest tabletka na wymiot. Proszę, weź. Może nie będziesz. Mogę wodę? Nie, przepraszam, nie ma teraz. O, kochana, chyba będziesz musiała tu chwilę dostać. Co? Tak, wyniki pokazują, że trzeba pobieranie krwi. O, no więc poczekajcie w poczekalni. Tak, tak. Czy nie jestem chora? No, kochanie, to nie jest takie. Będę miała pobieranie krwi. Życzę miłego dnia. No, też nawzajem. Kochanie. Nie mam ochoty na wodę. Weź. I przynieście dokumenty. Tak, przyniesiemy. Chodź. Nic ci nie będzie. No weź. A jeśli wam się filmik spodobał, zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zalajkujcie film i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! W kolejnej części. Pomyliłam się. Pa!